Za chwilę. Geronimo, amerykańska legenda. Cała prawda o czerwonoskórych, bladych twarzach i wodzie ognistej. Gdy w pokoju dwóch studentów zamieszka piękna dziewczyna, przyjaciele zobaczą, jak słabo się znają. Czas poznać prawdę o wszystkim, co widać lepiej, gdy gaśnie światło. Ale hit w Ale Kino. Komedia Ich Troje w środę 18 czerwca o 20. Jedno uczucie, dwie orientacje i potrójna zabawa. Kulisy radzieckiej władzy widziane z kabiny kinooperatora. Towarzysz Stalin i jego ulubiona rozrywka. Celuloidowa taśma wspomnień o fanatycznym uwielbieniu. Tom Hulce. Trójkąt pod gwiazdą Andrzeja Konczałowskiego. W sobotę 21 czerwca o 20. Historia z kraju gwiazdy świecącej na czerwono.